Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was na świąteczne pierniczki dekorowane lukrem. Zaczynam od przygotowania ciasta na pierniczki. Na blat wysypuję mąkę pszenną, dodaję cukier puder, a także dużo przyprawy do piernika. Następnie dodaję masło i całość siekam tak, aby masło było w jak najmniejszych kawałeczkach. Wtedy dodaję 2 łyżki miodu, żółtko, a także całe jajko. Białko wykorzystam potem do lukru. Całość zagniatam, aż ciasto będzie odchodzić od dłoni. Następnie wkładam je do lodówki na kilka minut. Po tym czasie wałkuję ciasto na omączonym blacie, niezbyt cienko, i przy pomocy foremek wycinam ulubione kształty. Przenoszę pierniczki na papier do pieczenia i wstawiam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika. Piekę około 10 do 15 minut. Z białka i ponad szklanki cukru pudru kręcę biały, dość gęsty lukier. Napełniam szprycę o wąskim końcu i dekoruję pierniczki. Serduszka udekorowałam, robiąc dookoła rant, a gwiazdki całkowicie pomalowałam białym lukrem, a następnie przykleiłam srebrzyste jadalne perełki. Jak tylko zastygnie lukier na pierniczkach, to gotowe. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.